Sam swe wyciągnął ręce, na drzewie rozpiąć dał, tak jakby w srogiej męce grzesznika objąć chciał. Na tych, co z Niego szydzą, spojrzenie słodkie śle. Przebacza, bo nie wiedzą, że sami czynią źle.
Krzyż nie jest ostatnim słowem Chrystusa. Na cierpieniu życie się nie kończy. Ostatnie słowo Boga ciągle wydarza się na świecie, a zło zostało pokonane. Wygrywamy ze złem, kiedy przystępujemy do Komunii Świętej, do spowiedzi, kiedy wypełniamy uczynki miłosierdzia. Patrzymy na krzyż nie jako na miejsce cierpienia, ale na miejsce zbawienia. Tam, gdzie miłość się wypełnia w sposób najpełniejszy. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Chrystus nie nazywa nas już sługami, lecz przyjaciółmi. Król Wszechświata cierpi, oddaje życie za ciebie, za mnie, abyśmy mogli żyć na wieki. Święty Jan Paweł II napisał, że tam, gdzie stawia się krzyż, powstaje znak, że dotarła już dobra nowina o zbawieniu człowieka przez miłość. Bóg właśnie poprzez krzyż objawia nam swoją wielką miłość. Miłość do każdego bez wyjątku. W krzyżu Chrystusa jest nasze zbawienie. Zbawienie polegające na miłości. Nikt nie przymuszał Chrystusa, by zbawił nas w taki sposób. On jako Bóg mógł wymyślić inny sposób na to, aby nas zbawić. Gdyby Bóg chciał, to mógłby wszystko. Natomiast z jakichś powodów nieznanych nam Bóg wybrał drogę wcielenia i drogę krzyża.
Bogu spodobało się odkupić nas w ten sposób. Tak więc, jeśli Bóg tak zrobił, to znaczy, że nie ma lepszego sposobu na odkupienie człowieka. Dlaczego więc krzyż? Może dlatego, że poprzez ramiona wyciągnięte na krzyżu jest w stanie przyciągnąć wszystkich, nie tylko tych, którzy są blisko, ale nawet i tych, którzy ze zwykłego współczucia przychodzą i patrzą się jak zwykli gapie. Nawet tych, którzy stoją pod krzyżem, żeby jeszcze zbluźnić, przybić, okaleczyć, zbesztać. Tych też Chrystus bierze w swoje ramiona. Otwiera ręce i przygarnia każdego, kto chce przyjść. Chrystus bierze w swoje ramiona również ludzi, którzy może niekoniecznie wiedzą, jak do Niego przyjść. Bardzo wiele osób współcześnie nie przychodzi do kościoła, nie przychodzi na mszę świętą, ale przychodzą na różne eventy, na wydarzenia, które są związane z chrześcijaństwem. Koncert, konferencja. Chrystus przez różne wydarzenia, różnymi drogami chce dojść do tych, którzy tak bardzo Go potrzebują, chociaż czasami w ogóle sobie tego nie uświadamiają. Chrystus bierze w ramiona nawet tych, którzy w ogóle nie widzą, że On jest. Bierze w ramiona każdego człowieka dobrej woli. Bierze w ramiona teraz tak wielu ludzi, którzy cierpią z powodu ograniczenia obecności na mszy świętej. Chrystus obejmuje wszystkich tych, którzy wzbudzają w sobie niezwykłe pragnienie Jego obecności, którzy chcą z Nim się zjednoczyć. Chrystus przygarnia też tych, którzy pozbawieni są nadziei, podobnie jak uczniowie zmierzający do Emaus. Tych, którzy mają oczy niejako na uwięzi, ale każdego z nas Chrystus pragnie przytulić, bo każdy człowiek potrzebuje bliskości, tym bardziej bliskości samego Boga. Może nam się wydawać, że Bóg przy stworzeniu jest naiwny, bo dał człowiekowi wolną wolę. Wolną wolę, która może wybrać, czy wtulić się w Chrystusa, który daje zbawienie, który daje życie, który przynosi radość pomimo swojego cierpienia.
Czy zupełnie go odrzucić i tak jak większość Żydów stojących pod krzyżem, cieszyć się z tego, że tak cierpi, że umiera. Chrystus doskonale widzi, za kogo umiera. Umiera za tych, którzy wiernie Mu towarzyszą. Umiera za tych, którzy zdradzili, którzy się zaparli, którzy nawet nie wiedzą i nie zdają sobie z tego sprawy, co czynią. Codziennie umiera na każdym ołtarzu za tych, którzy są blisko, którzy są codziennie, ale i za tych, którzy na nowo wbijają kolejne gwoździe do Jego ciała. Ale też wie, że ci, którzy dziś wbijają te kolejne gwoździe, to przy końcu swojego życia może zapragną żywej wody. Może zapragną zbliżyć się do źródła, do sakramentu, do Jezusa Chrystusa, poprzez Eucharystię, spowiedź, namaszczanie chorych. Umiera, bo nie ma większej miłości niż oddać życie za przyjaciół swoich. A Chrystus nie nazywa nas już sługami, lecz przyjaciółmi. Niezwykłe miano. Nie tylko dziecko Boga, nie tylko brat, ale przyjaciel. Ten, który towarzyszy zawsze w najważniejszych momentach życia. Ten, który doskonale wszystko wie o nas. Czy my możemy powiedzieć, że Bóg jest naszym przyjacielem? Czy jesteśmy z Nim w najważniejszych momentach życia? Czy staramy się Go poznać? Czy przyjmujemy Jego miłość? Chrystus zbawia nas przez miłość. Krzyż jest znakiem miłości. Ten król ciągle przez jednych wyszydzany, przez drugich pielęgnowany, tak samo kocha. Patrzy z miłością i obejmuje każdego, który chociaż przez moment chce przyjąć Jego wielką miłość.